Ja.
Tomasz Onyszko, wirtualny doradca pani Anny Streżyńskiej. Dzień dobry. Obudziłem się bardzo wcześnie rano dzisiaj, prawie jak zawsze. Przyjdę. I... O Boże święty, tak mi wszystko boli. Wczoraj miałem swoje zajęcia crossfit, drugie. Znaczy jak boli, to rośnie. Dziś zapowiada się dość skomplikowany dzień. Nie będzie ekscytujący, szczególnie dla ciebie. Dla mnie też nie. Natomiast jest kilka rzeczy do zrobienia, które wymagają zrobienia. A najważniejszą z tych rzeczy jest kupienie prezentu dla Kamila Brzezińskiego i Neski, którzy biorą jutro ślub i zaprosili mnie na imprezę wieczorną. A ja, jak pewne wiesz, albo nie, nie potrafię w ogóle kupować prezentów i jak muszę coś komuś kupić, na przykład ktoś chciałby dostać klocki Lego i ja wejdę do sklepu z klockami Lego, to kupię w nim wiadro. Tak mniej więcej wyglądają moje umiejętności szukania i kupowania prezentów. Natomiast już dzisiaj prezent dla tej wspaniałej pary, która bierze jutro ślub, mam wymyślony. I chyba dorosłem już do tego faktu, żeby nawet kogoś zatrudnić albo kupić jakąś usługę, która by pomogła mi w wybieraniu prezentów, na przykład przejść przez listę wszystkich ludzi, których znam i którym chciałbym zrobić prezenty w tym roku i na bazie tego, co lubią, pomóc im coś wybrać, kupić. Ja bym tylko zatwierdził i no byłbym w stanie na to wydać pieniądze. Więc jakbyś prowadził taką usługę z pomocy w wybieraniu i kupowaniu prezentów i to albo chciałbyś tak coś robić, to daj znać. Pogadajmy, proszę. Dzień w Microsoftie mija i odwiedził mnie panie i panowie Tomasz Onyszko, wirtualny doradca pani Anny Streżyńskiej, pani minister od cyfryzacji i innych takich tam dziwnych rzeczy.
Ja. Na razie wirtualnie.
On jeszcze o tym nie wie, a czy on o tym nie wie, ale może wie.
Nie.
TomaszOnyszko.pl.
Onyszko.com.
Ten Tomasz.
Uff, co za dzień. Projekty do przodu. Maile wyzerowane. No i była pewna awaria, która troszeczkę dała w kość paru ludziom. Dobrze, ale wróćmy do naszego zadania, czyli prezent dla Neski i dla Kamila. Właśnie udało mi się kupić prezent na imprezę, która się odbędzie po ślubie Kamila i Neski. I długo myślałem, co kupić i myślałem o kwiatach. Myślałem, o winie jakimś dobrym, natomiast tak sobie pomyślałem, kurczę, to będzie za słabe, więc wiadomo, Kamil, Neska lubią grać w gry i też zajmują się dużo social media i tymi sprawami, więc co innego mogą kupić niż parę obuwia do crossfitu. Da, so proud, so happy. Ja może nie lubię grać w gry i może, ale lubię social media i na przykład tak sobie wywnioskowałem, że buty do crossfitu to ja chciałbym dostać. Tak układanka w głowie i pomyślałem, że oni też chcieliby dostać buty do crossfitu. Social media. Przyjechałem właśnie odebrać żonę i syna z urodzin i córkę z urodzin kolegi Piotrusia i Ula znalazła nowego wroga. Jest nim ten duży balon. Ula. Nie, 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 nie. Niedobry balon. Wróg. 19:15. Normalnie ludzie o tej godzinie jeszcze idą robić różne rzeczy, a ja dzisiaj planuję zrobić te wideo i pójść szybko spać, bo jutro zapowiada się trudny dzień. A, i mam cię pytanie. Miałem cię spytać, a zapomniałem. Jak sobie radzisz z prezentami dla bliskich osób i dla osób, których znasz trochę mniej? Masz jakiś schemat, znajdywanie informacji na Facebooku, czy też dzwonisz i kogoś pytasz, proszę. To jest od dawna mój problem i nie wiem, jak z nim poradzić. Jakbyś mógł albo mogła mi poradzić, to proszę, napisz to w komentarzu. Będę bardzo wdzięczny, bo tracę dużo czasu na szukanie prezentów, które potem nie zawsze są celnym wyborem.